Moi widzowie najczęściej zadają mi pytanie, jakie jest moje ulubione danie. Abym mogła w pełni odpowiedzieć na to pytanie, stwierdziłam, że podejmuję się dość szalonego challenge'u i przygotuję dania na każdą literę alfabetu. Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Słyszeliście? Zaczynamy nową serię, gdzie będę przygotowywała dla Was dania, moje ulubione dania na każdą literę alfabetu. I skoro dziś pierwszy odcinek tej serii, zaczynamy od litery A i przygotujemy przepyszny ananasowiec. Przygotowanie tego ciasta zaczniemy sobie od biszkoptu. Ja tutaj już na bok odstawiam sobie kwiaty. Będą potrzebne nam 4 składniki. Jajka, wiejskie jajka, będzie potrzebny cukier, mąka, a także budyń, bo to będzie biszkopt właśnie z dodatkiem budyniu. Do tego ciasta użyjemy również masy takiej budyniowej i jak sama nazwa wskazuje, będzie również ananas, ale to za chwilę. Zaczynamy od jajek. Pokażę Wam bardzo prosty przepis na biszkopt bez rozdzielania białek od żółtek, także zaczynamy przygotowywanie. Zaczynamy od 4 jajek. Wiejskie jajka, u mnie oczywiście jajka od babci Marysi. Wbijamy je tutaj do środka. Pamiętajcie, by wcześniej jajka wyparzyć. Jajka oprócz biszkoptu będą również potrzebne nam później do masy, ale o tym dowiecie się oczywiście później. Trzecie i ostatnie jajko i zaczynamy miksowanie. Zakładamy rączki do miksera i ubijamy jajka, aż masa będzie jasna i puszysta. Teraz, gdy jajka się ubijają, przygotujcie sobie cukier, bo za chwilę będziemy dodawać cukier. Cukier podzielimy na dwie partie i dodamy je stopniowo. Cukier dodamy stopniowo, bo on się pięknie w tej masie jajecznej rozpuścił. Ale teraz również jest czas na to, byście w komentarzu dali znać, bo jestem ciekawa, czy zgadniecie, jaki będzie kolejny przepis na literę B. Mam nadzieję, że zgadniecie i na pewno Was tutaj oznaczę, kto zgadł. Zobaczcie, jajka są już pięknie ubite i tak jak Wam mówiłam, do środka dodajemy stopniowo cukier. Podzielę ten cukier na dwie partie i miksuję, to potrwa około minutę do półtorej. Później kolejna partia cukru i na koniec zostanie tylko mąka i proszek budyniowy. Całość pójdzie do pieczenia. Dlatego teraz już przygotujcie sobie blaszkę, blaszka duża 26 cm. Ja to ciasto będę przygotowywała w rancie i nie ukrywam, że już blaszkę mam przygotowaną, rant również, dlatego bardzo szybko nam przygotowanie pójdzie. Widzimy się, jak już ten cukier będzie rozpuszczony. Cukier jest już rozpuszczony, dlatego teraz kończymy miksowanie. Tutaj w ogóle już nam mikser nie będzie potrzebny do przygotowywania biszkoptu. Zostawiamy samą misę miksera.
I teraz niezbędne będzie sitko i przez to sitko na dwie partie również przesiewamy mąkę. Dlaczego przesiewamy na dwie partie? Ano bo dlatego biszkopt jest taki kapryśny, że ta mąka opada na dno, mąka opada na dno i później powstają takie grudki, które później po upieczeniu nie są fajne. Dzielimy też na dwie części proszek budyniowy i uwaga, szpatułką delikatnie, widzicie? Mąka opada na dno. I musimy dokładnie wymieszać, by tutaj żadnych grudek nie było. I za chwilę wsypujemy drugą część i gotową masę budyniową, ciasto budyniowe będziemy przelewać do formy. Ciasto jest już wymieszane. Zobaczcie, jakiej ono powinno być konsystencji. Jest gęste, ale zarazem pulchne. Teraz biorę sobie blaszkę, mam tutaj położoną ją z boku, już do Was przychodzę. W sumie mam rant cukierniczy. Do tego rantu cukierniczego teraz wylewam ciasto. W tym cieście nie chodzi, by biszkopt był wysoki, musi być on fajny, sprężysty, wilgotny. Oczywiście pamiętajcie, by dobrze wygrzebać to ciasto z boków naczynia. I gwarantuję Wam, że biszkopt właśnie z tego przepisu Wam zawsze wyjdzie. Jeszcze fajny biszkopt jest na bazie oddzielnie ubijanych białek, żółtek, ale do żółtek zawsze dodaję olej i gwarantuję Wam, że ten biszkopt jest zawsze wilgotny. W komentarzu Wam zostawię link do filmiku, także może z niego skorzystacie. Ciasto jest już w rancie i teraz rozgrzejcie sobie piekarnik do 180 stopni, 35 do 40 minut. Grzanie góra-dół bez termoobiegu i biszkopt pięknie urośnie. Pamiętajcie, nie dodawajcie proszku do pieczenia i będzie wyśmienity w smaku. Ja nie będę tutaj piekła tego biszkoptu w tym piecu z tego względu, że mamy tutaj niesamowicie dużą temperaturę i biszkopt nadzwyczajniej w świecie by nam się spalił. Także wstawiam do piekarnika biszkopt i widzimy się za chwilę, bo będziemy przygotowywać przepyszny krem. Biszkopt się piecze, dlatego teraz czas na krem. A do kremu potrzebujemy puszki ananasów. Potrzebujemy jeden budyń, potrzebne będzie również łyżeczka cukru, łyżeczka mąki i zaczynamy przygotowywanie, a to będziemy przygotowywać na naszym tradycyjnym piecu, dlatego teraz zapałki w dłoń i rozpalamy. Oczywiście musimy zdjąć kwiaty i rozpalamy.
Mieszkał raz w koszarach młodziutki kadecik, miał trzy szarawarach.
Ja teraz otwieram ananasa, ale specjalnie mówiłam operatorowi, żeby poszedł troszkę dalej, bo ja tutaj specjalnie dla Was 2 godziny robiłam te dekoracje słonecznikowe. Jest ogrom tu słoneczników i mam nadzieję, że Wam się spodobają. I tak jak mówiłam, otwieram puszkę ananasów, bo właśnie na soku z ananasów będziemy przygotowywać budynie. Dlatego przygotujcie sobie szklankę. Wlejcie wodę z ananasa. I właśnie tę wodę będziemy na początku gotować. A do zagotowanej wody dodamy wymieszany budyń z łyżeczką cukru i łyżeczką mąki. Gwarantuję Wam, że będzie pysznie. I uwaga, pół szklanki soku z ananasów wlewamy tutaj do garnka i gotujemy. A my w międzyczasie do tej pozostałej ilości wsypujemy jedno opakowanie 40 gramów budyniu. Tak jak mówiłam, dodajemy tutaj również jedną łyżeczkę cukru i jedną łyżeczkę mąki. Całość dokładnie mieszamy i jak tylko zagotuje nam się pozostała ilość płynu, będziemy całość gotować, aż powstanie pyszny, gęsty, ananasowy budyń. I zobaczcie, ta kuchenka działa lepiej niż indukcja. Bardzo szybko ten sok ananasowy się już zaczął gotować, dlatego wymieszane budynie wlewam tutaj do środka i mieszam, aż całość pięknie zgęstnieje. I zobaczcie, powolutku ten budyń zaczyna gęstnieć i za chwilę będzie całkowicie gęsty, ale mam nadzieję, że Wam nie przeszkadza, że tak szoruję łyżką po garnku. Nie bójcie się, z tymi garnkami nie ma prawa się nic zadziać, one są niezniszczalne, także oczywiście Wy tego nie róbcie, ale ja śmiało mogę tak mieszać. Zobaczcie, budyń jest coraz gęstszy. Już dosłownie za chwilkę go ściągam tutaj z ognia i odstawiamy do całkowitego schłodzenia. Budyń jest już gotowy, tak jak mówiłam, odstawiam do schłodzenia. Wygląda rewelacyjnie i właśnie taki delikatny kolor będzie miał nasz krem ananasowy. Budyń stygnie, biszkopt już kończy się piec, dlatego my teraz przygotujemy składniki do bezy, bo to ciasto u góry ma bezę. Ale taką nieidealną bezę, bo tutaj nie chodzi o bezę Pawłowa, tylko o piękną bezę z wiórkami kokosowymi, by nadać piękny efekt. Gwarantuję Wam, że będzie nie dość, że pysznie, to również pięknie. Słuchajcie, przygotujcie sobie białka, za chwilę już ubijamy bezę.
Wszystkie składniki na przygotowanie bezy już mam, a mianowicie 4 białka, mam również cukier, a także wiórki kokosowe. Ale słuchajcie, ja w międzyczasie przyniosłam już biszkopt. Za chwilę go wyjmę z rantu, a w ten sam rant włożę masę bezową. Będzie pysznie i tutaj chciałabym podkreślić, że do całego ciasta idzie 8 jajek. 4 do biszkoptu i 4 łącznie do kremu i bezy, bo do bezy 4 idą białka, a 4 żółtka idą do kremu. Zaczynamy przygotowywanie. Ja w międzyczasie już pozwoliłam sobie rozdzielić białka od żółtek. Z 10 sztuk oczywiście zostało nam 2 sztuki. Wlewam sobie białka i uruchamiam mikser. Dosłownie chwilę to potrwa, a taką bezę będziemy piec około 20 minut. I tak ubijamy białka, później stopniowo dodajemy cukier, bo on się pięknie rozpuścił i do środka również tutaj pójdą wiórki kokosowe. I słuchajcie, jedno białko waży tak średnio 30 gramów i na jedno białko dodajemy 50 gramów cukru. Wsypuję tutaj stopniowo, tak jak mówiłam, by ten cukier pięknie się rozpuścił. Jak już ubiję białka z cukrem i cukier będzie rozpuszczony, to widzimy się, bo do środka tutaj będziemy dodawać aż 200 gramów wiórków kokosowych. Białka z cukrem są już ubite, czas na wiórki kokosowe 200 gramów, tak jak mówiłam. Ja dodam 190 gramów i zostawię 10 gramów, by posypać wierzch bezy. Partiami dodaję i za chwilę już wyciągamy biszkopt i w to miejsce wkładamy kokosową bezę. Jednak zmieniłam zdanie i wsypałam tutaj całe wiórki kokosowe. Już możemy odpiąć rózgi miksera i wyciągamy biszkopt. Za chwilę Wam pokażę, jak wygląda pięknie i gwarantuję Wam, że będziecie zachwyceni, bo to ciasto nie dość, że pyszne jest, pięknie wygląda, ale również bardzo szybko je przygotujecie. Jakieś półtorej godzinki, myślę, że na ciasto to jest bardzo szybko. Bierzemy się za wykładanie masy bezowej. I zobaczcie, masa bezowa, kokosowa prezentuje się następująco. Za chwilę już wykładamy. Wcześniej jednak musimy wyjąć biszkopt. Zobaczcie, jak pięknie urósł. Oczywiście sobie wykroję boki biszkoptu i już wyciągamy. Zobaczcie, ładniusi, piękniusi. Zaraz Wam pokażę go jeszcze raz, a w miejsce biszkoptu ląduje beza. Biszkopt odkładam na bok, a w miejsce biszkoptu ląduje drugi papier. Blaszka ponownie wyłożona jest papierem do pieczenia. Na taką samą średnicę, czyli średnicę 26 cm, ustawiamy rant i na spód wykładamy bezę kokosową. A w międzyczasie, przez te 20 minut, jak ta beza będzie się piekła, my dokończymy przygotowywać krem i to jest bardzo proste z tego względu, że użyjemy przygotowany wcześniej budyń, kostkę masła, a także użyjemy ananasa, tego co został nam w puszce, pokroimy go w kostkę, także będzie naprawdę bardzo prosto. Ja już tutaj wygrzebuję ostatnie ilości naszej bezy kokosowej. Teraz ładnie tutaj do brzegów docieram tą bezę i tak jak mówiłam, 20 minut pieczenia. Zabieram blaszkę z bezą, zabieram też miskę, bo właśnie w tej misce będziemy przygotowywać krem i zostanie nam tylko składanie. I zaczynamy przygotowywanie kremu. Kostka masła ląduje tutaj w misie miksera. My tutaj mamy naprawdę dzisiaj upał, dlatego to masło jest mega miękkie. Wy też miękkiego masła użyjcie. I teraz będziemy masło ubijać, a później do masła pójdą 4 żółtka, no i oczywiście nasz budyń. A na koniec, uwaga, pokrojony ananas z puszki. Masło jest już ubite, dlatego do środka lądują teraz 4 żółtka. No i oczywiście łyżka po łyżce dodajemy gęsty, ostudzony budyń ananasowy. I tak oto powstaje nam przepyszny krem ananasowy. Na koniec pokroimy dość drobno ananasy, całość wymieszamy i już na koniec będziemy składać ciacho. Krem jest już gotowy, za chwilę Wam go pokażę, ale teraz czas na ananasy. Kroimy ananasy, miała być kostka, ale mogą być równie takie paski. Najważniejsze, żeby on był drobno pokrojony. I za chwilę ten cały ananas, czyli cała puszka ananasa wyląduje w środku w kremie. Sam krem jest taki delikatny, nie jest on słodki, ale ten ananas sprawi, że to połączenie smakowe będzie takie wyrównane. I zobaczcie, tak prezentuje się krem bez ananasa. A teraz oczywiście dodaję pokrojonego ananasa już bez użycia miksera. Wymieszam całość za pomocą silikonowej łyżki. Czyż to nie wygląda pięknie? Za chwilę już składamy ciasto. Biszkopt jest gotowy, krem, a także beza. Ja już tutaj wykroiłam boki. Zobaczcie, pięknie ona się upiekła, dlatego teraz zostało tylko i wyłącznie składanie. A składać będziemy sobie na takim spodzie i na ten spód od razu przekładamy sobie biszkopt.
Biszkopt sobie nasączymy sobie sokiem z cytryny, a także wodą. I nasączamy biszkopt, niech on wchłonie tego trochę soku. To nada naprawdę fajny, kwaskowaty kontrast. Teraz na biszkopt wykładamy krem. Oczywiście takie ciasto możecie przygotować sobie w kwadratowej lub prostokątnej formie. Wymiary blaszek dodam Wam w opisie. My dzisiaj zrobimy ciasto w kształcie a la torcika. Krem jest już wyłożony, by ciasto było równe. Oczywiście zakładamy rant cukierniczy, całość dociskamy i zobaczcie, widać po bokach, jakie było ciasto nierówne, a my sobie po prostu za pomocą tej patery obracamy i wyrównujemy krem. No i oczywiście na górę pójdzie kokosowa beza. I tak przygotowane ciasto już po nałożeniu bezy schładzamy minimum 2 godziny w lodówce. Także my widzimy się za 2 godziny. Teraz już Wam więcej nic nie zdradzam, zobaczycie efekt końcowy.
Ale o tym wszak jedną małą rzecz. La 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 la. Ona tam mieszkała, za lasem, za wzgórkiem, dwa warkocze miała i kapelusz z piórkiem, no i jeszcze coś.
Moi kochani twórcy smaku, pierwszy przepis z serii, gdzie przygotowuję moje ulubione dania na każdą literę alfabetu, jest już gotowe. Zobaczcie, jak to ciasto pięknie się prezentuje. A teraz przechodzimy do wykrajania pierwszej porcji. Ja już się nie mogę doczekać. I uwaga, zobaczcie. Już przekładamy na talerz i cieszymy się wspaniałym smakiem. Ja za dziś Wam oczywiście serdecznie dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku i z kolejną literą alfabetu. Ciekawa jestem, czy zgadniecie w komentarzu, co to będzie. Przypominam, literka B, piszcie w komentarzu. Czekam. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Oczywiście za dziś Wam serdecznie dziękuję.